No graj, karwa, śpasz. Dobra. Posz, jest, bo...
W moim kraju prawie każdy ma swojego komornika.
Come on.
Mam i ja. W moim kraju prawie każdy ma swojego komornika. Prawie każdy się zastanawia, co jest grane dzisiaj, co płacić, z czym zaczekać, a bije zegar od pierwszego do pierwszego, płaci, płacz. W moim kraju prawie każdy ma swojego komornika. Prawie każdy się zastanawia, co jest grane dzisiaj, co płacić, z czym zaczekać, a bije zegar od pierwszego do pierwszego, płaci, płacz, czeka, człeka. W moim kraju prawie każdy ma swojego komornika. Prawie każdy się zastanawia, co jest grane dzisiaj, co płacić, z czym zaczekać, a bije zegar od pierwszego do pierwszego, płaci, płacz, czeka, człeka. Woda, prąd i gaz, komórka, kredyt, chciałbyś karty w tas, nie da się niestety, płaci, płacz, na pewno masz.
Nie, mene.
Brałeś, miałeś wtedy, nikogo nie obchodzi, jak daleko masz do mety. Banki, najgorsze chuje, grube odsetki, tobie też hajsu brakuje, wiem, życiowe zakręty palą Janków w garniturach, widzę znów elementy, ładny uśmiech, jak podpisujesz zaciśnięte zęby. Gorsze niż bandyty, niedobre i w garniturach komorniki, bankowcy ciągle palą chuja, złe nawyki, chciwa natura, stała struktura.
Co to kurwa, co ty mnie kurwa,
Armatura, jak murarz, buduję zwrotki, obalam tezę, znów hula. Mój rap chcesz dotknij, też nie wierzę, północny polski styl, gorzki łyk, dalej lecę, diilgang powrót do gry, dobry zły, znowu grzeszę. W moim kraju prawie każdy ma swojego komornika, prawie każdy się zastanawia, co jest grane dzisiaj, co płacić, z czym zaczekać, a bije zegar od pierwszego do pierwszego, płaci, płacz, czeka, człeka. W moim kraju prawie każdy ma swojego komornika, prawie każdy się zastanawia, co jest grane dzisiaj, co płacić, z czym zaczekać, a bije zegar
O, no. Dzień dobry, ja w sprawie komorniczej do pana, jeżeli można.
dają nauczkę, jak na wnuczka, sam nie wiesz, co podpisujesz, ich stara sztuczka, chcesz hajs, musisz brać.
Można? O, proszę pana, usiądź spokojnie.
To nie wódka, panie komornik.
A co to jest?
To napój. To się kurwa gada.
Ale mnie to nie interesuje. Pieniążki tutaj.
Taki sport, robię hałas wciąż, poruszam tematy, nowy mord, prawda cała ziom. Ze mną wariaty, naród uciskany rząd, klika, zło.
Kur!
Harować na system nam przyszło płacić im raty. Tak wyszło, przyszłość to my. Możemy wszystko zacisnąć pięści syf, ogarnąć trzeba szybko, chuj w ryj wszystkim tym hienom na cmentarzysku.
Co jest z tobą? Kurwa! Komornik! Jezus Panie kurwa! Robert, zabiłem komornik! Co tu kurwa?
Wulgarny styl, p, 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 4P dziwko.
Ja pierdolę! Komornik!
W moim kraju prawie każdy ma swojego komornika, prawie każdy się zastanawia, co jest grane dzisiaj, co płacić, z czym zaczekać, a bije zegar od pierwszego do pierwszego, płaci, płacz, czeka człowieka.
Jeżdżaj z samochodem, rozumiesz, trzeba zawinąć chłopa.
W moim kraju prawie każdy ma swojego komornika, prawie każdy się zastanawia, co jest grane dzisiaj, co płacić, z czym zaczekać, a bije zegar od pierwszego do pierwszego, płaci, płacz, czeka człowieka. W moim kraju prawie każdy ma swojego komornika, prawie każdy się zastanawia, co jest grane dzisiaj, co płacić, z czym zaczekać, a bije zegar od pierwszego do pierwszego, płaci, płacz, czeka człowieka.
O, gdzieś tu trzeba kurwa w las wejść, ja pierdolę tam. No kurwa, no tylko kurwa łopaty i kopiemy kurwa. Na chuj ci to było.